Jesteśmy na skrzyżowaniu drogi krajowej S74, czyli miejskiej ulicy Świętokrzyskiej oraz Alei Solidarności. Rozmawiamy na temat skrzyżowania, które nie jest zbyt bezpieczne. Jak wynika z danych policyjnych, w ciągu 9 miesięcy od oddania tego skrzyżowania doszło tu do 47 kolizji. Panie Marcinie, jak pan ocenia to skrzyżowanie z punktu widzenia przeciętnego kierowcy? Czy ono jest łatwe, trudne?
Z punktu widzenia przeciętnego kierowcy to skrzyżowanie jest trudne. Znajduje się na nim dużo pasów ruchu, po kilka w lewą stronę, więc kierowcy przeciętnemu ciężko jest zauważyć te wszystkie znaki. Jeżeli nie będzie czujny, nie będzie patrzył na znaki pionowe i poziome na jezdni, jest to skrzyżowanie trudne do przejechania.
Często pan w swojej pracy pokonuje to skrzyżowanie, ucząc młodych adeptów przejeżdżania tędy?
Często pokonuję w różne strony, z różnych kierunków, żeby każdy z moich uczniów miał możliwość zapoznania się z tak dużym skrzyżowaniem, jak jest właśnie to w Kielcach koło Galerii Echo.
No i jak im idzie?
Na początki są ciężkie, po kilku próbach zaczynają rozumieć, na czym polega to wszystko, ale dopiero wtedy, kiedy zaczynają patrzeć na znaki, bo na początku stresują się, obserwują inne samochody, nie skupiają się na tym, co jest najważniejsze, czyli oznakowanie drogowe i sygnalizacja świetlna.
W rozmowach z kierowcami pojawia się takie stwierdzenie, że największym problemem jest zjazd właśnie z tej ulicy, przy której stoimy, z Alei Solidarności, w lewo w ulicę Świętokrzyską. Jakaś taka rada dla kierowców, co trzeba zrobić, gdzie tu się najlepiej ustawić, żeby najwygodniej, najbezpieczniej przejechać to skrzyżowanie, na którym pasie ruchu?
Rada dla kierowców. Najlepiej kontynuować sobie pasem ruchu środkowym. Jest to pas ruchu do jazdy na wprost i w lewo. Wtedy manewr będzie wykonany praktycznie i zakończany przy prawej krawędzi jezdni i nie ma wtedy żadnego problemu z zjechaniem.